Właśnie najpierw pokażę, w jaki sposób yy, udało mi się znaleźć cheaty w Bloodzie. Nie będą to jakieś, nie będzie to jakiś rocket science, natomiast ok, no to zaczynamy i yy, najpierw sobie odpalimy moje Ubuntu. Ono nawet gdzieś tam się już czai, widzę. Yy, tak. I na moim Ubuntu yy, widzimy tam folder właśnie yy, z grą Blood. To jest w ogóle wersja shareware'owa, czyli yy, darmowa, czyli po prostu ściągnąłem ją teraz, bo nie mam tej gry w swojej kolekcji. Yy, także ściągnąłem sobie tą wersję darmową. No i teraz sobie zobaczymy, jakie tam są pliki. Zresztą wyświetliłem je już tutaj, że mm, takie, takie właśnie pliki jak na, na ekranie są. No i pierwsze co zacząłem szukać, to zacząłem szukać w Blood exe, czyli w głównym pliku gry. No to jakbyśmy sobie dali kata, czyli wyświetlili ten plik, no to się zrobi sieczka i terminal się wywali, to od razu mówię, więc no nie bardzo, bo to jest plik binarny. Natomiast jest takie polecenie pod Linuxem, nazywa się strings i ono wyświetla po prostu same stringi z tego, z danego pliku. Jak puścimy sobie, to widzimy, że lecą stringi różnego rodzaju, czyli takie, które już są, no, nie ma tam jakichś znaków specjalnych sterujących, tylko znaki, które można poczytać. No i w tym momencie no, jest trochę tego, niewiele tu można wywnioskować, więc co zrobiłem? Zrobiłem coś takiego, że, znaczy wtedy to w ogóle korzystałem z takiego kultowego też menadżera plików zwanego Norton Commanderem. No i w tym Nortonie przeglądałem ten plik, to zajęło mi no pewnie parę godzin, żeby znaleźć te cheaty, ale po prostu tak się zaparłem, że ja to muszę znaleźć, że yy, no w końcu to zrobiłem. No ale teraz się posłużymy narzędziami pod Linuxem, bo jest po prostu prościej, przynajmniej mnie. Yy, więc mamy te stringi i teraz użyjemy polecenia T R minus D, co oznacza, że skasujemy sobie, minus C, co oznacza jakby obrócenie operacji, to znaczy, że w tym momencie wezmę sobie te y, wszystkie stringi, wszystkie duże litery i skasuję, skasuję wszystko, co nie jest dużą literą. Jeżeli tak zrobię, to otrzymaliśmy coś takiego, czyli zostawił nam same duże litery. No z tego raczej niewiele nam wynika, więc musimy zrobić to inaczej, czyli damy A Z Yy, spacja, czyli spację jeszcze też nie będziemy spacji wyrzucać. I znaki końca wiersza. To już jest znacznie lepiej. Teraz uzyskujemy coś takiego. Ale że jest tego dość dużo, no to jeszcze też poleceniem T R następnym zamienimy sobie znaki końca wiersza na spację. I w tym momencie już sytuacja wygląda dużo lepiej, bo mamy, jak widać, jakieś tam normalne teksty, czyli enter, enter to mamy old password, enter new password, invalid password i tak dalej, i tak dalej, jakieś error, button, button error, no różne, różne napisy, czyli coś z tego już nam wychodzi. No i teraz, jeśli byśmy chcieli przejrzeć to, no to jeszcze sobie damy komendę less na koniec po pipe, która nam spowoduje, że możemy sobie spokojnie scrollować i oglądać te, ten plik. No, no więc oglądamy. Tutaj nie ma nic ciekawego, jakaś sieczka. Yy, tu jakieś, o, mamy, że Blood Shareware, żebym nie był gołosłowny, że używam shareware'a. Następnie przechodzimy dalej, dalej. Yy, you found a secret, ale to, to w grze prawdopodobnie jest coś takiego, że się po prostu znalazło jakiś tam secret. To już mamy na przykład you cheated, czyli być może, być może gdzieś tam są te cheaty, czyli nasze kody. I lecimy dalej. Mamy jakiś credit, speak up, respawn, no wszystkie te, te teksty, które prawdopodobnie w grach, w grze zobaczymy. Lecimy dalej. Yy, I gdzieś coś powinniśmy tutaj natrafić. Yy, Doszliśmy do końca pliku i przegapiłem to gdzieś. Więc wracamy do góry. Do góry. Oczywiście ja to wcześniej sprawdzałem przed nagrywaniem i, <laughs> i znowu mam problem odnaleźć to. Także nie ma się co dziwić, że wtedy jako y, nastolatek spędziłem dużo czasu, żeby to ogarnąć. O! I tu jest właśnie to, bo to mi umknęło, bo jest to, to są zwykłe angielskie napisy, więc bez problemu je możemy tutaj odczytać. Natomiast tutaj mamy jakieś niezidentyfikowane bliżej zlepki liter, ale na moje oko od razu to po prostu wygląda jak, yy, wygląda to jak słowo, jakieś słowa. Więc ja sobie to pozwolę skopiować. To znaczy jakieś słowa, ale zaszyfrowane jakby. No i pierwsze, co mi przyszło do głowy tutaj, że te słowa yy, są zaszyfrowane takim yy, algorytmem jak yy, R O T trzynaście, albo inaczej jest szyfr Cezara, czyli po prostu y, każda litera jest przesunięta o x pozycji w górę lub w dół. Czyli na przykład jeżeli jakby ten, nie wiem jak, jak to nazwać, N, powiedzmy, że N wynosi jeden, no to z A jest równa się A robi się B, z B, równa, B robi się C, z C równa, kurczę, C robi się D i w ten sposób mamy o jeden, tak? Jeżeli byśmy mieli N równe dwa, no to wtedy A, niech już będzie, że powiem A równe C, inaczej B równe D i tak dalej, i tak dalej. I taki tutaj szyfr też zastosujemy, żeby odczytać. Ja już to skopiowałem, drugi raz to kopiuję. Więc zróbmy to tak. Tym razem sobie użyję narzędzia takiego jak CyberChef. Proszę bardzo, jesteśmy w CyberChefie. To takie narzędzie, które już kiedyś pokazywałem przy okazji rozwiązywania C T F-ów i tu są różnego rodzaju algorytmy, można stringi po prostu poddawać różnym konwersjom i konwersjom i tak dalej. Więc wybierzmy sobie ten R O T trzynaście, wklejamy nasze słowa. No i tak naprawdę tutaj sobie musimy tylko wybrać, o ile mają się rotować. Więc jak widać, jak zmieniam, to y, zmieniają się te słowa tutaj. Ale cały czas są to jakieś y, przypadkowe, sieczkowe znaki. Więc y, zmieniam, zmieniam w nadziei, że coś zobaczę. I mamy minus jeden wartość. I co mamy? Cap in my ass, no cap in my ass, I wanna be like Kevin, Montana, Griswold, Edmark, Tequila, Ban, Funky Shoes, Gatekeeper, Keymaster i tak dalej. Spielberg nawet się gdzieś pojawił. Czyli mamy jakieś słowa po prostu normalne angielskie. I teraz po czym poznać, że to są, mogą być cheaty? No tak w sumie to nie wiemy, czy to mogą być cheaty, ale pierwsze jest M P, M P K F A i o ile dobrze kojarzę, to M P K F A było cheatem albo w Wolfensteinie, albo w Doomie. Teraz y, nie jestem pewien. I po tym można poznać, że trafiliśmy na cheaty. No więc y, wpiszmy sobie ten, no nie będę tego kopiował, M P K F A sobie wpiszmy do gry. Grę z powrotem wrzucam na ekran. Tak, rozpoczniemy sobie nową grę.
No i tutaj łażę tym, jak, jakoś tylko klawiszologia. O, wyskoczę sobie. No i tutaj zaraz będę... Jakiś gość mi tutaj wyszedł. Zombiak, więc go zabiłem widłami. O, jednak jest zombiakiem, więc być może go nie zabiłem. I teraz sobie robię M P K F A, You are immortal. I teraz jak widać, gość mnie tutaj po prostu siekierą traktuje, a mnie to po prostu rybka, bo jak widać health, czyli zdrowie mamy na sto, także a, udało się go w końcu zabić. Dobra. Wziąłem serce, ale nawet nie wziąłem serca, bo już nie jest to potrzebne, bo jestem nieśmiertelny, czyli no jak widać działają i udało nam się od-, odnaleźć kody do gry. To jest cały, że tak powiem, proces, który kiedyś zrobiłem za dzieciaka i byłem z tego mega dumny, że udało mi się te kody znaleźć. Chwaliłem się kumplom oczywiście na lewo i prawo. No i tyle, jeżeli chodzi o tą grę. Kolejną grą, jaką zajmiemy się dzisiaj, jest gra Diablo dwa. Gra wyszła w dwa tysiące, dokładnie w roku dwutysięcznym. Pamiętam, grałem w nią sporo i tak jak pozostałe części Diablo, no mega mnie wciągnęły. Natomiast gra jest z gatunku, jakby ktoś nie wiedział, hack and slash, czyli idziemy jakimś swoim wojownikiem, nabijamy stworki, yy, zabijamy jakieś tam maszkary, stworki, yy, rośnie nam doświadczenie, zbieramy to, co z nich wypadnie, Maksum, maksujemy swoją postać, czyli ją tam coraz bardziej rozbudowujemy, statystyki i tak dalej. Odblokowujemy dźwieczko, dźwie, dźwieczko, drzewko umiejętności i po prostu zabijamy dalsze stworki, które się pojawiają. No i tak aż do końca przez chyba cztery akty. Oczywiście bardzo to uprościłem, ale jest to mega wciągające. W grę grałem, tak jak mówię, dwa tysiące w roku dwutysięcznym. No i sytuacja była taka, że w pewnym momencie nie mogłem sobie dać rady z jakimś tam bossem na drugim levelu bodajże, w drugim akcie. No i w tym momencie pomyślałem sobie, kurczę, no mam możliwość albo zacząć akt od początku, albo cofnąć się do jakiegoś zapisu. Podejrzewam, że tego nie zrobiłem z racji tego, że musiałbym po prostu tą grę powtarzać. Znaczy dość duży kawałek powtarzać i być może, może mi się nie chciało już. A może to potraktowałem jako wyzwanie. Stwierdziłem, że muszę to jakoś inaczej ugryźć. I, no i ugryzłem. Ugryzłem w ten sposób, że postanowiłem zhakować save'a, to co zresztą zaraz tutaj pokażę.
Yy, tak, zhakować save'a w ten sposób, że, że po prostu szybko nabywałem doświadczenie i dzięki temu mogłem tego bossa w końcu pokonać. Ok, no to mm, przejdźmy do rzeczy. To jest wersja shareware'owa, jak widać, bo nie mam tej gry w tej chwili w swojej kolekcji. Wtedy, w tamtych czasach, lata dziewięćdziesiąte i jeszcze tam początek dwutysięcznych, no nie ma co ukrywać, że nie zawsze grało się na grach oryginalnych, więc, więc dlatego to tak wygląda, że tej gry w tej chwili nie mam, ale no gramy tutaj na shareware'ze. Ok, dobra, no to ja sobie stworzę postać najpierw. Jakiś tam barbarzyńca, wpiszemy Bergee. Dobra, gra się załadowała.
Good day.
Chcę wyjść poza, poza miasto, żeby właśnie zdobyć trochę doświadczenia, bo to będzie kluczem wyjścia do naszych, że tak powiem, zabaw. I będę mógł doświadczenie nabić. O, dobra.
Beware foul demons and beasts.
Więc na razie doświadczenie mamy zero, jak widzimy. Ale szukamy jakiejś bestii, kurczę, żeby nabić to. Jak na złość nikogo nie ma, ale pewnie się zaraz pojawi. Dobra, mamy jakiś, jakiegoś stwora, jakiegoś szczura. Dobra. Ile mamy za zabicie? dwadzieścia jeden doświadczenia. Przydałoby się troszkę więcej tego doświadczenia nabić, żeby ta wartość przekroczyła dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli jednobajtową wartość. Znaczy jakby to nie jest wymagane, ale może nam to troszeczkę ułatwić. Dobra, i tu mamy, ile mamy tego doświadczenia? pięćdziesiąt cztery. Mamy, nigdy nie lubiłem grać Barbarianem, bo on zawsze musiał podejść, żeby, żeby pocis-, pociskać po prostu. Żeby po prostu walczyć, tak? Więc zawsze wolałem jakieś z odległości, który jakiegoś przeciwnika, znaczy tego bohatera, który z odległości jest w stanie walczyć, czyli tam mag jakiś, jakaś łuczniczka, coś takiego. Okej. Ciach. To jest niebezpieczne, zaczynam się wciągać. Ale mamy dwieście trzydzieści siedem, no to jeszcze, jeszcze spróbujemy coś tutaj powalczyć. I mamy trzysta dwadzieścia cztery, to nam wystarczy, czyli mamy trzysta dwadzieścia cztery na pięćset, tak można powiedzieć. Ok, i teraz Ja teraz zgram tego save'a. Wyjdziemy z gry. Teraz jesteśmy z powrotem już na ekranie Windowsa i to, co widzimy, to to, że nasz save znajduje się w pliku bergee kropka d dwa s i to jest właśnie nasz save. I w tym momencie go zgrałem sobie obok do katalogu Diablo dwa Saves. I teraz wracamy do gry, żeby mm, zmienić tego save'a, czyli żeby nabić więcej doświadczenia i zobaczyć, co się wtedy stanie. To znaczy inaczej, nabijemy sobie więcej doświadczenia i dzięki temu będziemy mogli porównać save ten, który zapisaliśmy, z tym save'em, który dopiero za chwilę powstanie. Ok, tam mieliśmy trzysta dwadzieścia siedem punktów doświadczenia. Należy to zapamiętać lub najlepiej sobie zapisać. Ok, wracamy zaraz do gry. Ok, jesteśmy z powrotem w grze. No to teraz sobie wybieramy naszego barbarzyńcę. Ok, i mamy, jak widać, trzysta dwadzieścia, a trzysta dwadzieścia cztery tam było, nie trzysta dwadzieścia siedem, wcześniej mówiłem, trzysta dwadzieścia cztery punkty doświadczenia. No i teraz yy, zobaczymy, musimy nabić troszeczkę więcej tego doświadczenia. Na pewno się coś pojawi.
Beware foul demons and beasts.
Kurczę, no ja czuję, że po tylu latach ja bym się w to wciąż wciągnął. No ale czwóreczka czeka, to znaczy to jeszcze jej nie kupiłem, ale mam zamiar w czwórkę pograć. Dobra, zabijamy demony. Zombiaki, mamy doświadczenia czterysta jedenaście. Yy, I w zasadzie no to nam wystarczy. Bo teraz tak. Yy, mamy max pięćset doświadczenia, możemy zdobyć na tym poziomie. Yy, chyba że spróbujemy zrobić taki trik, że tak zrobimy. Ok, nabijemy trochę więcej doświadczenia. Jak znajdziemy tu jakieś potworki. No, przebijemy ten próg pięćset. Zobaczymy, czy nam się to uda. No jak znajdziemy oczywiście. O kurczę. Nie no, ja tu nie miałem grać w to, tylko miałem nabić doświadczenie. Przebijemy, przebijemy ten próg pięćset, dobra. Tłuczemy.
Ile mamy już? czterysta dziewięćdziesiąt osiem, więc powinno zaraz wskoczyć. I elegancko. I mamy teraz pięćset trzydzieści jeden na tysiąc, bodajże pięćset. W sumie nie wiem, czy to jest piątka, czy szóstka, ale chyba to jest piątka. pięćset trzydzieści jeden na tysiąc pięćset. Ok, no wystarczy nam. Dobra, i teraz co mamy na ekranie, to mamy kalkulator. Gdyż musimy przełożyć te wartości dziesiętnie na wartości szesnastkowe. Ja w głowie tak szybko tego nie policzę, więc zróbmy to za pomocą kalkulatora. Tam było pięćset trzydzieści jeden bodajże. pięćset trzydzieści jeden. Heks-, heksadecymalnie to jest dwieście trzynaście, czyli mamy dwieście trzynaście. Tak naprawdę dwadzieścia, zero dwa, zero dwa trzynaście, o, tak by można powiedzieć. zero dwa trzynaście, jeżeli chcemy w czterech bajtach. A druga wartość była, to była, nie, to była ta wyższa. Czyli mamy tak, zero dwa trzynaście i trzysta dwadzieścia cztery. Jak to się kasuje tutaj? O, trzysta dwadzieścia cztery. No to jest sto czterdzieści cztery. Czyli to mamy zero dwa trzynaście i zero jeden czterdzieści cztery. Yy, dobra. Wykonamy taką komendę. Color diff to jest taki jak diff Linuxowy, czyli taki, który porównuje, tylko że jest koloruje dodatkowo. Minus Y to się przyznam, że nie wiem, co, co robi, bo ten, bo komendę znalazłem na stacku przed chwilą, na Stack Overflow. I teraz tutaj mamy, wpuszczamy sobie output z X X D, to jest takie polecenie, które no, pokazuje nasze pliki, jakieś pliki w formacie binarnym, więc wpuszczamy sobie dwa jakby outputy z tego polecenia X X D i otrzymujemy coś takiego. Po lewej stronie mamy ten stary, o ile dobrze pamiętam, tak, a po prawej stronie mamy ten nowy. No widać, że ten nowy jest większy. I teraz cała sprawa polega na tym, że musimy zobaczyć, gdzie zaszły różnice. No różnice zaszły w tych miejscach gdzieś tam, no i w tych miejscach. A to jest jakaś dodatkowa zawartość, która została dodana tutaj w tym nowym save'ie. Teraz co muszę zrobić, to muszę poszukać wartości tego, te wartości decymalne, które sobie zapisałem wcześniej. zero jeden czterdzieści cztery w przypadku tej niższej wartości. I zobaczmy, czy tu gdzieś nie ma takiej wartości jak zero jeden czterdzieści cztery. W tym starym, starym save'ie oczywiście.
Możemy zrobić grep tak zwany. Grep czterdzieści cztery. I tutaj mamy coś takiego w dwieście sześćdziesiątej linii jak rzeczywiście czterdzieści cztery, tu jest zero jeden. Yy, tylko zobaczmy, czy to by się zgadzało. zero jeden cztery, bo w ogóle stamina jest zapisywana na czterech bajtach tak naprawdę, więc to nie jest tak, że, że to będzie dokładnie tak jak przeliczyłem to, czyli będzie zero jeden czterdzieści cztery. A druga wartość, która tam, której tam szukaliśmy, to jest zero dwa jeden, zero dwa trzynaście, zero dwa trzynaście. I zobaczmy, czy to jest, tu jest zero dwa trzynaście. Wychodziłoby, że tu mamy to zero dwa trzynaście w tym miejscu, a tu zero jeden czterdzieści cztery mamy w tym miejscu, czyli tak jakby doświadczenie to niższe było na innym bajcie, a to wyższe na tym w innym miejscu. I nie wiem, dlaczego tak jest, no ale z czegoś to widocznie wynika. Tak, widać, że, że się zastanawiam, bo wcześniej robiłem taki eksperyment, ale robiłem eksperyment na tym samym poziomie doświadczenia, czyli jak na tym pierwszym po, po prostu, tak? Ale to nic, to nic. Jak mamy te zero dwa trzynaście, to teraz podejrzewam, że jest tu, bo trzynaście nie występuje w żadnym innym miejscu. Yy, tak. No to spróbujemy to po prostu zmienić sobie na jakąś wyższą wartość. Tam było tysiąc pięćset maksymalnie. Dobra, no to mamy na ekranie nasz save otwarty w hexeditorze i teraz widzimy tutaj zaznaczone te bajty trzynaście zero dwa, dokładnie to miało być zero dwa trzynaście, tylko jest obrócone, które tutaj wynosi pięćset trzydzieści jeden. No i teraz, jak mówiłem, zmieniamy to doświadczenie na tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to najwyższe doświadczenie na tym poziomie minus jeden, czyli dajemy tak. I automatycznie to nam się zmienia na D B zero pięć, czyli zero pięć D B tak naprawdę, no ale też jest obrócone. Zapisujemy, no i sobie podmienimy ten plik za chwilę w save'ie, plik save'a i zobaczymy, jak to będzie miał efekt, skutek w grze. Ok, jesteśmy znowu w grze. No i w tym momencie sobie odpalamy naszego Barbariana.
Mamy doświadczenie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, jak wcześniej, e, ustaliliśmy w pliku. No i teraz, y, prosta sprawa, żeby mm, osiągnąć następny level, wystarczy jakiegoś jednego potworka zabić i będzie w porządku. No nie wierzę, no po prostu, o jest, są jakieś potworki. Pyk. I już mamy kolejny poziom doświadczenia, tysiąc, nie wiem ile to jest, sześćset sześćdziesiąt pięć czy pięćset, tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć, chyba na trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. Także tym sposobem osiągnęliśmy, e, no to właśnie, co chcieliśmy osiągnąć, czyli udało mi się, y, tutaj pokazać, w jaki sposób to robiłem kiedyś, czyli to ta pętla taka. Wchodzenie do gry, sprawdzanie doświadczenia, hakowanie pliku z save'em, wchodzenie do gry, ubijanie potworka, skok doświadczenia na następny poziom, znowu sprawdzanie max, max doświadczenia, znowu hako, znaczy edycja pliku save'a i tak, y, w kółko, aż udało mi się w końcu ubić tego bossa, bo już miałem na tyle dużo doświadczenia, że no, bez problemu dałem radę to zrobić. No było to pe-, pewne oszustwo, ale mm, w imię tego, żeby grę sobie po prostu skończyć.